Dzień dobry, jak się macie? Mam nadzieję, że dobrze, mam nadzieję, że każdy jest zdrowy i że każdy ma dobry humor. <laughs> A jeśli nie, to mam nadzieję, że miło ze mną spędzicie czas, bo mój dzień dzisiaj też był jakiś taki ciężki do wstania, powiem Wam, i wszystko fajnie i nagle przyszedł listonosz i przyniósł mi malutką paczuszkę i nie miałam w planie w ogóle nagrywać tego właśnie tutaj filmiku, ale pomyślałam sobie, że przecież największa radość jest wtedy, kiedy otwieramy tą paczkę, bo jak ja to już będę miała i już to jakby będę używać, to nie będzie ta sama radość, a to właśnie chodzi o to, żeby było, żebyście widzieli, że ja cieszę się z tego. A wiecie, co to jest? <laughs> Pewnie nie wiecie, ale patrzcie, takie fajne, kolorowe rzeczy. To są wałki do włosów. No nie mogłam, no zobaczcie, jak ja wyglądam. Ja koniecznie muszę dzisiaj właśnie, dlatego już czekam na te wałki kilka dni. I już myślałam, że wczoraj będą i muszę pofarbować włosy, to widać już z daleka, w ogóle nie będę nawet przypominać o tym, w ogóle wspominać o tym, ale właśnie chciałam powiedzieć, że czekam zawsze, jak farbuję włosy, to czekam tak, żeby one mi się tak trochę, powiem brzydko, niefajnie, żeby tak się bardziej trochę przybrudziły, takie potrzymam zawsze z jeden albo nawet 2 dni dłużej, jak się da, tak na maksa, żeby one właśnie troszeczkę były takie, wiecie co, że tak powiem, naturalną ochronę miały swoją, czyli żeby tak troszeczkę nie były świeżo umyte. I też teraz właśnie czekałam na te wałeczki i muszę Wam powiedzieć, że właśnie dzisiaj, skoro już przyszły, to pojadę do szkoły niedługo, przywiozę chłopaków ze szkoły. Mąż z nimi dzisiaj idzie wieczorem na piłkę, więc ja mam wieczór wolny. No i właśnie nakręcę sobie włosy. Widziałam to cudo, takie wałeczki u Red Lipstick Monster. Chciałam coś, zobaczcie, to takie coś. <laughs> I to, że niby ma chyba po 30 centymetrów i to jest takie coś. Chciałam takie coś, co skręci mi. Ja w ogóle lubię nawałki, wiecie, ja uwielbiam nawałki i to też Wam pokażę, jak ja to robię i w ogóle ja uwielbiam. Takie, tak jak kiedyś moja babcia mówiła, to że takie filmowe włosy, teraz się mówi hollywoodzkie, ja lubię takie loki. Ale chciałam też troszeczkę takie, wiecie co, nie? Takie spiralki trochę i pomyślałam sobie, że No właśnie, że trzeba coś wymyślić, skoro moje włosy są już takie w miarę długie. Ja nie mam jeszcze tak długich włosów, ale pomyślałam sobie, że kupię sobie takie wałeczki tak trochę przyszłościowo, bo włoski będą rosły, rosły, rosły. No i tak. I mają być takie właśnie niby takie. Zobaczymy. Myślę, że aż takiego skrętu to nie uzyskam. Że bardziej ten u tej, jak ta blondynka tu ma takie coś. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak będę w tym wyglądać. No właśnie tu jest napisane, pokazane raczej na zdjęciach, że tam myjemy, osuszamy, zakładamy, wyglądamy tak właśnie o, później coś tam zdejmujemy. Aha, no i jeszcze tu, że niby trzeba tak podsuszyć. No ja takiej suszarki nie mam, ale się w nich prześpię, bo ja jestem dobra w spaniu w wałkach, w sensie często to już robiłam i jestem w stanie dużo wytrzymać tak w takim sensie. No i dobra, i to jest takie coś z takim czymś, bez takiego czegoś. I przecież nie będę sobą, jak tutaj nie... Aha, bo to się składa. Ja mówię, do czego dwa takie rzeczy? Aha, to się tak składa, żeby było długie. O! I teraz tu wkładamy to. Tadam! Ja Wam nie pokażę na pewno, jak nawijam włosy, chociaż może, bo wiecie co, już jest po południu, a zanim chłopaki przyjdą ze szkoły i zanim oni jeszcze zjedzą obiad, to pewnie będzie już ciemnawo, ale jeśli mi się uda, to pokażę Wam, jak zakładam to, bo ja to widziałam. I to jest właśnie coś takiego, co... Ja nie mam tu lusterka, więc w podglądzie może trochę coś... To niby się wkłada włosy tu, w tą końcówkę. Tak. I to trzeba teraz, że niby tak ładnie przeciągnąć te... Au. <laughs> Ale jazda, co? Się skręcimy. No i tak. No właśnie, no. Jestem ciekawa. Powiem Wam, że to jest średnio miękkie. Nie wiem, jak to się będzie na tym spało, ale myślę, że jak takie właśnie już nawet wysuszone włosy, taką suszarką normalnie i takie jeszcze trochę ciepłe, wiecie, takie lekko jeszcze ciepłe i ten, jakby tak, bo to chyba w miarę właśnie też szybko się zrobi, bo to tylko a nie to zawijanie. I powiem Wam, że to się dość mocno trzyma. Już teraz Wam mogę powiedzieć, wow, mocno się trzyma. To chyba trzeba będzie jakoś, o, a nie, nie jest źle, nie jest źle.
Nie jest źle. Więc tak, kochani, na dzisiaj, na teraz się z Wami żegnam. Będę jechać po chłopaku do szkoły, wracam, farbuję włosy, myję i jeśli będzie jeszcze widno, to oczywiście będę się nakręcać przy Was, żebyście mieli się z czego pośmiać. Tam fajne. Fajne, chciałam mieć coś takiego. I słuchajcie, ja tego mam dużo, bo ja chciałam, ja w ogóle lubię, jak wałki nawijam, to też lubię, jak jest tak gęściej tych wałków, żeby były takie fajne te, niż takie, wiecie, co kępy pozwijane z 3, 4, 5, a poza tym moich włosów jest też dość dużo, więc mam 3, 6 i 3, 6, tak, bo tu są 3, a tu jeden wywinęłam, tak. Czyli mam 6, 12 i 12, 24 wałki. To myślę, że spokojnie mi wystarczy to na całą głowę. Będzie gęsto i będę normalnie afro. <laughs> Tak, to tyle na teraz. Do zobaczenia za chwilę. No i jestem, kochani, tak. U Was bardzo szybko. U mnie to już jest kolejny dzień. Tak jak widzicie, normalnie afro. Chłopaki się ze mnie śmiali, że afro mam na głowie, nie? Ale ogólnie powiedzieli, że fajnie, więc co ja myślę? Nie mam tutaj lusterka, więc patrzę się w podgląd. Tak, nie wiem, czy to widać. Dzisiaj jest strasznie pochmurno, więc musiałam lampę włączyć i się trochę odbijam, jak się przybliżę. Ale może zrobię zdjęcia. O właśnie, może zrobię zdjęcia, to wtedy będzie lepiej widać, jakie loczki wyszły. Dajcie znak, co wy sądzicie o loczkach, co sądzicie o tym, o loczkach jako o loczkach w ogóle i co sądzicie o loczkach u mnie. Ja muszę Wam tylko powiedzieć, że ja uwielbiam nakręcać włosy. Ja uwielbiam nakręcać włosy na wałki. Zawsze to lubiłam. I zawsze, wczoraj to już mówiłam chyba, co? <laughs> Że u mnie zawsze to były takie grube wałki, a takich nie robiłam sobie nigdy. Jakby się kto pytał i był, nie wiem czy widać, bo ja stąd nie widzę, nie? Kolor, to mam taką farbę do włosów, troszeczkę inną niż tą, którą pokazywałam tam w wcześniejszych filmikach. Gdzieś tam były jakieś filmiki już o włosach, to tam były bardziej czerwony kolor, a tutaj ten kolor jest purple, czyli coś fiolet taki, nie? Purple, tak mi się kojarzy, że to tak chyba jest. Już Wam mówię, 0,86 i jestem z tego koloru zadowolona. Co prawda, marzyłyby mi się jakieś takie Jaśniejsze o 2-3 tony takie końcóweczki, w sensie nie wszystkie, ale takie pasemka. Takie pasemka, czy może się mówi refleksy, o, tylko takie delikatne refleksy chyba. W jaśniejszym odcieniu, ale w tym samym, nie tak, że jakieś, wiecie, żółte pasemka czy coś, nie? Wiecie, wiecie. Wiecie, wiecie, no dobra, czyli ta farba od razu inaczej, nie? Nie mam odrostów, wczoraj to była porażka. No i o tych wałkach, słuchajcie, mam tych wałeczków 24 sztuki. I tak jak widzicie, musiałam sobie dołożyć tutaj, bo ja dzisiaj rano je zdjęłam. Musiałam sobie dołożyć dwa takie, bo miałam ich za mało. Myślę, że z 10 by mi się jeszcze przydało. Tak myślę, że z 10. I co? Aha, i na ten skręt to myślę, że troszeczkę mam za krótkie włosy, nie? Bo jednak nie widać tych takich tych. Ale ogólnie uważam, że nie jest <laughs> źle, nie jest źle. Tak skromnie sobie. Podoba mi się, ja lubię takie loczki. Zobaczymy, bo to teraz jest, ja nie wiem ile już je mam, ale mam je od 6, czyli 4 godziny. I tak się trzyma ten skręt w miarę. Wieczorem na pewno będzie trochę inaczej, zresztą dzisiaj idę na basen, to w ogóle już pewnie będzie po włosach. No ale właśnie, wracając do tych wałków, to jest taki przyrząd i ten przyrząd wkłada się tu. Nie wiem, czy wczoraj to nie pokazywałam już, ale dobra. Wkłada się tu, tu wychodzi i tu jest taki fajny haczyk. O, teraz go widzicie na tym, na ścianie, na białej. I to jest tak, że tu wkładamy włoski i przeciągamy. I to powiem Wam tak, że jeśli tutaj fajnie się te włoski zahaczą, to nie ciągnie się, przynajmniej przy mojej długości. To jest takie w miarę śliskie to oczko, że te włoski się fajnie przez to przesuwają i jest ok. Całą noc spałam w tym i powiem Wam, że nie było źle, mimo to, że to jest dość, nie jest bardzo miękkie, ale nie jest też duże, bo to jest tylko taki cieniutki wałeczek, więc jakoś strasznie nie jest, bo ja już spałam w swoim życiu na takich wałach, takich wielkich i wtedy to w ogóle straszna rzecz była, więc to ogólnie uważam za fajne, w miarę wygodne do spania. Te gumeczki tu na końcu jest taka gumeczka i to jest taka gumeczka.
Coś jedzie, ale dobra, koparka jakaś. <laughs> Rozprasza moją uwagę. I ta gumeczka jest bez różnicy, bo one są na obydwu stronach. To jest oczywiście za długie na moje włosy. Moich włosów było gdzieś tak do połowy. Tak, tak gdzieś do połowy, więc spokojnie mogę jeszcze zapuszczać włosy i ciągle tego używać. Zresztą podejrzewam, że jakbym miała dłuższe włosy, to nie musiałabym ich robić właśnie od jakby skóry, chociaż i tak od skóry nie robiłam. I tutaj na grzywce miałam wałek jeden, bo stwierdziłam, że jak założę taki średnio mały wałek rzepowy miałam i stwierdziłam właśnie, że jak założę to, tak wiecie co, tutaj i tak przy skórze się tak zejdzie, to będzie wiocha, nie? I tu chciałam mieć tak jakoś w miarę tak wiecie co, nie? No i co jeszcze chciałam powiedzieć, że przeciąga się w miarę do... Aha, zdejmuje się. Zdejmuje się w miarę fajnie, ale jakbyśmy tak chcieli ściągnąć, to trochę ciągnie. I ja sobie to tak odprostowywałam, to i tutaj troszeczkę naciskałam w poprzek tą, żeby się zrobiła taka dziurka i wtedy to w ogóle tylko i już zeszło, więc tak. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym? No nie wiem. Jestem zadowolona. Powiem Wam, że jestem zadowolona, bo bardzo dużo czasu traciłam na to, żeby na przykład rano iść do szkoły, wrócić ze szkoły, to jest godzina 9, zanim sobie umyłam włosy, zanim je wysuszyłam, zanim ułożyłam i zanim się umalowałam, to w ogóle godzina koło 12, już nie wspomnę, jak jeszcze chciałam trochę poćwiczyć. No i bardzo dużo czasu mi schodziło na układaniu włosów, a tak pomyślałam sobie, że wieczorem sobie myję włosy, zakładam sobie wałeczki, rano wstaję, wałeczki ściągam i jestem tarira, nie? Nie wiem, czy jestem tarira, czy nie, ale tak to wygląda. Dobra, tu teraz mam dużo światła, ale nie szkodzi. Trochę się przybliżę, nie? No właśnie nie wiem, wiecie co, pierwszy raz, więc i tak zakładałam te wałki, właściwie dech-mech taki, w sensie nie przywiązałam się, w którą stronę to ma być. Nie wiem, czy to w ogóle ma jakiś sens tam, ale tak. Ale mam fajne loczki i jestem zadowolona, także ten produkt umieć się, tak, ja myślę, że wałków nie muszę dużo testować, bo tak jak mówię, na wałkach znam się od lat, na różnych, na papilotach, na dużych, małych, zwykłych, na gorących, <laughs> na różnych. I tutaj już po pierwszym razie muszę powiedzieć, że tak, to jest bardzo ciekawa rzecz, bardzo wygodna do spania i myślę właśnie, że na długie włoski też będzie dobra. Są też krótsze oczywiście. Podejrzewam, że jak są krótsze, to być może mają jeszcze ciaśniejszy skręt. Tego nie wiem, bo to tylko takie sobie zamówiłam. Zamówiłam sobie, właśnie cena jaka jest, to zamówiłam sobie 24 na 40 centymetrów chyba długie. Może tu być 40, może 30? No dobra, jakieś takie sobie zamówiłam. Tutaj nie jest napisane, jakie to są to, a zresztą nieważne. W każdym razie za te wałki, jakbym miała czekać z Chin, to mogłabym zapłacić około 3 funtów, a że raz już zamówiłam takie i do mnie nie doszły, to tym razem postanowiłam zamówić tak normalnie od sprzedawcy z Anglii, który zarobił na mnie kolejne 3 funty, bo zapłaciłam 6, może nawet z kawałkiem, nie wiem, koło 6 funtów, więc tak. To wszystko na dzisiaj, kochani. Dajcie znać, czy lubicie nakręcać włoski, czy lubicie nakręcać włoski, czy wolicie wałki, czy wolicie lokówki. Powiem Wam szczerze, że ja mam suszarkę tylko z takim dużym wałkiem i właśnie jak były krótkie włosy, to to była chwila. Teraz jak są dłuższe i muszę je nagrzewać, to nie jestem z tego powodu zadowolona, więc dlatego wałki znowu. Lokówki nie mam w ogóle, ani prostownicy, bo jak ja widzę, jak po prostu para z tych włosów leci, jak dziewczyny to nakręcają, to ja nawet tego nie chcę kupować. Ja nawet na raz, nawet od czasu do czasu nie chcę czegoś takiego używać. W związku z tym, tak, wałki, ja używam wałki, a wy dajcie znać, czy lubicie bardziej wałki, czy lubicie bardziej właśnie jakieś szybkie prostownice, lokówki, czy coś jeszcze może innego. I tak. No i napiszcie, co i jak widzicie mnie, czy mogę chodzić w takich <laughs> kręconych, czy lepiej widać mnie w takich prostszych. To tyle. Dużo zdrówka, miłego dnia, albo wieczoru, albo wszystkiego co dobre na każdą chwilę. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!